Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie. Gościem dnia w programie w Studio 24 Gliwice jest Leszek Jodliński, dyrektor Muzeum w Gliwicach. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Radiostacja to będzie chyba leitmotiv roku pana urzędowania. Dużo się wydarzyło tam w ostatnim czasie, przede wszystkim interwencja i jakby takie ostateczne zdanie ministra kultury, który mówi nie dla proponowanego wcześniej i opracowywanego co najmniej przez 3 lata projektu wystawy muzealnej, w ogóle nowego imidżu radiostacji.
Tak.
Pytanie najważniejsze, czy ten projekt jeszcze wróci, a jeżeli nie, to co w zamian i czy zmarnują się pieniądze, które jednak wydano na tę wystawę i na ten projekt pracownia Nizio Design? To jest dosyć znana pracownia i na pewno policzyła sobie dosyć sporo za ten projekt.
Ta odpowiedź nie jest tak jednoznaczna, bo oczywiście po pierwsze ta sprawa była przeze mnie badana przez zespół także prawników, który obsługuje muzeum. Decyzja ministra jest ostateczna, definitywna, to prawda. Oznacza, że nie będzie rewitalizacji w tym kształcie i propozycji, która była projektem zespołu Nizio. Ja jednak podkreślę fakt tego, że należy, myśląc o tym, rozdzielać to na to, czym jest koncepcja wystawy. I do tej minister się nie odnosił, to jest ważne.
Nie, do koncepcji nie, tylko do samej tej.
Ja wiem, ale żeby też nie było tej zbitki, ona nie była przedmiotem jakichkolwiek ocen, to jest ważne. Natomiast do tego, co było pewną sztuką prowadzenia projektu, uzyskiwania zgód i pewnej filozofii rewitalizacji tego miejsca, praktyk, które były zaproponowane, w tym zakresie minister zdecydowanie, można powiedzieć, że właściwie wdeptał projekt w ziemię i myślę, że z tego już nic nie będzie, ten projekt tam pozostanie, jest dla nas niepotrzebny, bezużyteczny. My wystąpimy do...
Czyli nowy projekt, tak?
Konieczny będzie nowy, ponieważ nie osiągnięto celu, jakim była umowa zawarta między muzeum a firmą Nizio, czyli uzyskania projektu, który uzyska także wszystkie niezbędne zgody, pozwolenia, aż po zgodę na prace budowlane. Dzisiaj takiego działania nie ma i my w tej sprawie kierujemy na tym etapie pismo do firmy Nizio z informacją, że cel naszej umowy, naszego porozumienia nie został osiągnięty, bo nie został. Nie moglibyśmy dzisiaj czy jutro, czy w zaakceptowanym terminie wejść na ten teren i prowadzić, czy rozpocząć projekt i przeprowadzić ją rewitalizację. I w tym przypadku informujemy o odstąpieniu od umowy. To pismo jest w drodze, więc nie będę wszystkich tych szczegółów zdradzał, ale co do istoty możemy powiedzieć, nie udało nam się zrealizować tego projektu, bo nie został on przygotowany w sposób pozwalający na jego realizację, no i finansowanie.
I teraz rodzi się pytanie, czy w ogóle coś wokół radiostacji powinno się dziać, No to będzie pana zadanie przez najbliższy rok, prawda? Ważna rzecz, bo trzeba tę kwestię projektu rozwiązać, ale też być może nie zmarnować tego scenariusza wystawy, który no, nie jest zły, no bo jednak pokazuje pewną sytuację, pewną historię tego miejsca, prawda?
Tak, ale jeszcze raz powtórzę, przedmiotem tej umowy nie był tylko scenariusz, ale także prace związane z adaptacją, to bardzo eufemistycznie mówiąc, założenia radiostacji.
Bardzo duża ingerencja tam była, bardzo poważna.
Bardzo poważna, co do której podzielam, żeby była jasność, stanowiska ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Mamy do czynienia, znaczy negatywne, mamy do czynienia z pomnikiem historii. To była inicjatywa także własna samorządu i myślę powód do dumy i satysfakcji wspólnoty mieszkańców i tej społeczności, która tutaj zamieszkuje, bo to jest jak gdyby coś więcej niż tylko projekt gliwicki, tak na to należy patrzeć, dlatego o tym jasne.
Tak, to jest ponadlokalny. Mhm.
Przypomnę, że najbliższym pomnikiem historii jest gmach Sejmu Śląskiego. To pokazuje skalę i wartość nominacji czy uwzględnienia obiektu na takiej liście. Ingerencje były tak daleko idące, że jak pyta mnie pani redaktor o scenariusz wystawy i całą koncepcję, nie otrzymujemy, mam nadzieję, że dla naszych widzów, słuchaczy będzie to dobry sposób porównania tej sytuacji, nie uzyskujemy opakowania i przestrzeni, w której ten projekt koncepcji mógłby być zrealizowany. W związku z powyższym do niczego nam się również nie przyda, bo nie będzie realizowany. Ja nie wątpię zresztą, że upływ czasu pozwala powiedzieć, że w jakiejkolwiek formie będziemy myśleli o radiostacji w przyszłości, to oczywiście nie będzie to już projekt, który można powtórzyć w jakimś sensie jeden do jednego, bo nie będzie ku temu przesłanek, ponieważ na pewno nie pójdziemy, byłoby to szaleństwem, tą samą drogą, którą przeszliśmy w sensie podmiotu, jakim było Muzeum w Gliwicach, żeby stracić kolejne 3 lata. Stan obiektu jest z każdym rokiem gorszy, czekał na swój dobry czas i się go nie doczekał. Jest zabytkiem, w związku z wymaga cały czas troski i opieki. I ta koncepcja w żaden sposób, jestem tego pewien, nie będzie dla nas przydatna, także z powodu oczywiście praw autorskich i ochrony tego jako produktu intelektualnego, utworu intelektualnego, to jest jasne, ale jeszcze raz powtórzę, był założony na kompleks radiostacji, którego forma przetworzenia, przeobrażenia została jednoznacznie, radykalnie nawet muszę powiedzieć, odrzucona przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Czyli zerujemy radiostację i zastanawiamy się, co dalej, jednocześnie dbając o to, żeby się te budynki nie zawaliły i żeby w jakiś sposób,
Dokładnie tak. To nie jest tak dramatyczny stan, to też bym chciał uspokoić, ale oczywiście on wymaga. Budynki nie są użytkowane, nie są w części ogrzewane, mówimy o tych dawnych budynkach mieszkalnych. Każdy ten stan będzie oznaczał, że dopóki nie podejmiemy kolejnego projektu, to oczywiście powinniśmy robić wszystko, żeby ten stan nie uległ pogorszeniu, to z pewnością.
żeby je zabezpieczyć.
Panie dyrektorze, kolejnym ważnym takim elementem pana roku pracy w Gliwicach planowanego będzie wprowadzenie domu tekstylnego Erwina Weichmana na listę UNESCO, dziedzictwa UNESCO. I tutaj pojawiają się bardzo sprzeczne komunikaty, że pierwszy komunikat to taki, że nie mamy absolutnie szans, żeby ten dom się w tym dziedzictwie znalazł, a drugie takie, że szanse są, ale znikome. <laughs> Czyli co tak naprawdę, w jakim naprawdę momencie w tej chwili jesteśmy? I co to oznacza, jeżeli on się nie znajdzie na tej liście UNESCO, czy to już coś negatywnego dla miasta także będzie?
Jasne. Zacząłbym od tego, że na razie zrobiliśmy wszystko, żeby na tej liście nie znalazła się radiostacja gliwicka. I postrzegam to ze zdumieniem, mówiąc szczerze, ponieważ ta ingerencja właściwie wróżyła i wróżyć mogłaby utracie bezpowrotnie szans, żeby radiostacja kiedykolwiek znalazła się na liście światowego dziedzictwa UNESCO. W związku z powyższym nieco sarkastycznie mogę powiedzieć, martwmy się też o to, co mamy i co tak lekceważymy. Jeśli mamy szansę na coś drugiego, to powiedziałbym oczywiście tak. Po pierwsze, nie będzie rolą muzeum bycie takim adwokatem jedynym i wyłącznym, to może tak powiem, tego, żeby obiekt się znalazł na liście światowego dziedzictwa UNESCO.
Ale to nie zależy panu na tym, żeby tam on był?
Nie będzie jedynym adwokatem.
Jedynym, rozumiem.
Tak jest, ponieważ istnieją środowiska i należy oddać im palmę pierwszeństwa. To mam na myśli. Nie jesteśmy pierwsi, nie jesteśmy jedynymi. Czyli są Polski Komitet ICOMOS-u, ale przede wszystkim Komitety Narodowe Niemiec i Izraela, które są tymi, jest cała też grupa inicjatywna, w jej skład wchodzi między innymi związany z Gliwicami, a pochodzący z Katowic, ale związany z obiektem bardzo mocno pan dr Ryszard Nakonieczny. I ta grupa inicjatywna, ale przede wszystkim Komitety Narodowe ICOMOS-u, to jest ważne, że za tym stoją instytucje zrzeszające architektów i środowiska konserwatorskie związane z architekturą, które będą i podejmują te dzisiaj kroki, one trwają od kilku lat, żeby tak naprawdę na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, to jest też ważne rozróżnienie, wprowadzić nie wyłącznie dom tekstylny Weichmana, bo to za mało i nie o tym jest mowa, ale dorobek architektoniczny Ericha Mendelsohna. W związku tak, dokładnie tak, to te 9 państw, w których Mendelsohn był aktywny i w których na nasze też szczęście, bo miał w wielu przypadkach nieszczęście do tego, że jego obiekty zostały zniszczone nie tylko podczas wojny, ale po wojnie, gdy nie doceniano architekturę modernistyczną i przyjęto robocze postanowienie, że z każdego z państw, w których Mendelsohn był aktywny, z wyłączeniem takich, gdzie takiej liczby obiektów nie ma, to jest chociażby Republika Czeska, bo w pobliskiej Ostrawie mamy jego jedyny obiekt, będą pochodzić 3 prace, które złożą się na to, co będzie swoistym wianem, owym dorobkiem, które będzie świadczyło o wielości form, projektów i nazwijmy to takiej
Czyli dziedzictwo architekta światowe. Zniszczone. Również po wojnie.
różnorodności architektonicznej, za którą stał. I z Polski mamy szansę, bo po pierwsze są to trzy obiekty uznane za ważne, bo zawsze są w jakimś sensie pierwsze.
Mamy szansę? Mamy szansę?
Olsztyn, Gliwice i Wrocław, za każdym razem wybitne realizacje albo kluczowe dla rozumienia Mendelssohna.
Olsztyn, Gliwice, Wrocław.
Proces wymaga czasu, bo na jego promocję składają się dwie nacje, dwie instytucje narodowe, Izraela i Niemiec.
Czyli jesteśmy w procesie w tej chwili.
I jesteśmy w procesie i właściwie powinniśmy zrobić coś, dlatego tak też nawiązałem na początku odpowiedzi na to pytanie do radiostacji, zrobić wszystko, co mądre i zasadne, żeby tą szansę wykorzystać, a nie ją sobie odbierać. Muzeum w tym zakresie dołoży wszelkich starań. Mówię to także ze względów tych, że od wielu lat byłem, jestem i pozostanę badaczem tego obiektu, żeby ta szansa nie została utracona, żeby jeśli proces będzie postępował, on się toczy, ma swoje tempo. Przyjmijmy też, to jest bardzo ważne, jak o tym tak mówimy, że każdy z państw ma określoną liczbę możliwości i wnioskowań umieszczenia obiektów, które są związane z jego terytorium. W związku z powyższym jest też pewna kolejka w tym procesie, dlatego niektóre z obiektów w Polsce tak długo na przykład czekały, żeby trafić na tą listę. Zatem po pierwsze dwie różne, już to kończę, obiecuję, dwie ścieżki, jedna polska, która dotyczyć mogłaby radiostacji i zupełnie inna, odnosząca się do budynku tekstylnego Weichmana.
Mówiliśmy o radiostacji, mówiliśmy o domu tekstylnym. Panie dyrektorze, czego Pana zdaniem brakuje Muzeum w Gliwicach i jak to zmienić, jeżeli czegoś brakuje? Jakie są takie deficyty, które Pan zobaczył zaraz na wejściu, obejmując tę placówkę po 16-17 latach?
Myślę, że tak, dziękuję za to pytanie, ale też nie do końca jestem w stanie zaledwie po 2 tygodniach dokonać jakiejś szerszej oceny. Na pewno wzmocnieniu zdecydowanie, co zabrzmi jak banał, bo dotyczy właściwie każdej organizacji, to wzmocnienie dotyczyć powinno zasobów ludzkich, kadry, ludzi, którzy pracują w muzeum.
Czyli będzie Pan dawał pracę.
Będę dawał pracę, tak to nazywając dobrze, natomiast będę dawał szansę na to, żeby to, co mamy jako zasób, pole zainteresowań, oczekiwania społeczne, mieć zespół, który tym oczekiwaniom może sprostać. Bo oczywiście być może za to za chwilę ucierpię, mając mniejszą dotację, ważne są pieniądze, ale nie najważniejsze, choć dodam, ale bardzo ważne, tym kluczowym elementem potencjalnego sukcesu i rozwoju muzeum są ludzie. I stąd wzmocnienie wielu działów, działu etnografii, sztuki, działu prawdopodobnie archeologii, na pewno historii, na co jest zgoda i zrozumienie po stronie władz, z czego się bardzo cieszę i co było jednym z elementów, nazwijmy to, umówienia się, że ten rok będzie mógł oznaczać początek zmian.
Nie chcę też powiedzieć, że rok to mało, ale to mało. W związku z powyższym mam nadzieję, że posiane będzie ziarno zmiany.
Właśnie. Ale dlaczego, panie dyrektorze, właściwie tylko na rok pan dostał tę nominację?
Bo na to się umówiliśmy i to jest rozwiązanie dla obu stron, myślę, mobilizujące.
Co pan zobaczy, czy...
Ja lubię wyzwania.
Aha, zobaczy pan, czy dobrze się czuje w Gliwicach znowu, a miasto zobaczy, czy pan się dobrze sprawuje jako dyrektor muzeum.
To jest, pani redaktor, bardzo prowokacyjne pytanie. Ja tu bywam częściej niż raz na 2 tygodnie, to na pewno, a bywa, że bardzo często. Cały czas mieszka tutaj moja mama i jest mój dom ten dzieciństwa i pamięci tego wszystkiego, więc nie za bardzo wyjeżdżałem z tego miasta, ale w takim razie powiem tak, tak będę chciał zobaczyć, jak to, co się wiąże z oczekiwaniami w stosunku do muzeum, jest spójne z możliwościami i sprawstwem samorządu w tej sprawie, ponieważ to muzeum potrzebuje zmian, czasami także związanych ze zmianami pokoleniowymi, innym rozumieniem funkcjonowania muzeum i na pewno odpowiedzenia na jasno zdefiniowane, tak mi się wydaje, potrzeby mieszkańców, w jakim sensie powrotu do tożsamości lokalnej i regionalnej.
Właśnie, czyli będzie więcej lokalności, więcej Gliwic w Gliwicach, tak? W Muzeum w Gliwicach.
Tak, i zróbmy takie miłe założenie, lokalność nie oznacza prowincji czy prowincjonalizmu.
Boję się tego słowa.
No nie, ale właśnie jakby ktoś miał powiedzieć, że lokalność to oznacza gdzieś peryferyjność, jakbyśmy tutaj jakiej semantyki nie używali.
Ale lokalność w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Najbardziej pozytywnym, bo buduje nasze poczucie przywiązania i tożsamości i odczuwam to już także podczas rozmów, spotkań. Nie było ich aż tak wiele, bo ten czas był krótki w tej nowej funkcji, o tym mówię, ale jest to ogromne oczekiwanie i go rozumiem absolutnie jako rzecz, przed którą muzeum staje w pierwszej kolejności.
A co pan zrobi z czytelnią sztuki? Czy to pozostanie czytelnią sztuki, czy to będzie miejsce dla wypowiedzi twórczyń i twórców współczesnych, czy zostanie tam po prostu miejsce na fotografię artystyczną i będzie pan to rozwijał? Jak to się wydarzy z tym projektem?
Tych rzeczy jeszcze nie wiem i w tym przypadku też powiem, że ten rok jest jak gdyby ważny, żeby takie decyzje podjąć, ale na pewno kolekcja fotografii będzie rozwijana. Jednak muszę to powiedzieć, nie jest to proste samochwalstwo. Gdzieś u początków tej kolekcji zbiorów jest praca, którą te 20 lat temu podejmowaliśmy w Muzeum w Gliwicach, bo to były też festiwale fotografii i działania związane z pozyskiwaniem prac wówczas prawie nieznanego Rafała Milacha.
To prawda.
Zupełnie inna rzeczywistość, inne. Więc oczywiście ta kolekcja jest zbyt ważna, ten dorobek jest godny uznania, żeby został zaprzepaszczony. Nie może się natomiast ten rozwój odbywać kosztem innych działów, a tak miało to miejsce. To jest moja jednoznaczna już dzisiaj opinia. Pewne działy były defaworyzowane, mówiąc językiem unijnym.
Czyli co, czytelnia zabierała im...
Nie, to jest pytanie o nakłady, o przywiązywanie pewnego znaczenia i troski. Jak mówimy o lokalności, ona chyba nie jest, to pytanie raczej retoryczne, powiązane wyłącznie ze zbiorami fotografii, ale także dotyczy innych badań prezentacji i nauk, które są reprezentowane, czy dziedzin, które są reprezentowane w muzeum, a które tych szans rozwoju, kończąc i zaczynając na pozostających w opłakanym stanie magazynów niektórych działów, nie można robić. Ale jeśli pytanie o czytelnię, myślę, że to jest projekt, który się broni, który w sensie miejsca prezentacji sztuki współczesnej powinien pozostać. Detale, czasami ktoś powie, a nie detale, czy na przykład takie, żeby jeśli będzie dobudowywana winda do Willi Caro, to będzie ona uzyskiwała.
A będzie dobudowywana?
Mamy takie plany, nie tylko ja jestem...
To jest bardzo dobra informacja, bo przez lata nie udawało się wyegzekwować tego.
Ale właśnie tutaj są te szczegóły, które czasami odgrywają ogromną rolę. Będę absolutnie robił wszystko, a znany bywam z uporu, to jest ta rzecz, którą chyba mogę się pochwalić, żeby ona schodziła jednak do poziomu -1, czyli czytelnia sztuki, skądinąd właśnie o ciekawym kształcie, najbardziej nowoczesna przestrzeń ekspozycyjna muzeum, to też sobie powiedzmy, było dostępne dla wszystkich osób, a nie tylko dla tych, którzy mogą pokonać cokolwiek trudne, strome i niewygodne zejście po schodach. Tak? A więc także budowanie dostępności to także, jak mówimy o zmianie tego muzeum, coś, co mam nadzieję zostanie podjęte w najbliższym czasie. Najbliższym oczywiście miesięcy, a nie tygodni. Zróbmy to rozsądne założenie.
Dziękuję za rozmowę. Małgorzata Lichecka, gość dnia, Nowiny Gliwickie, 24 Gliwice.